Nie wiem, czemu ludzie się cieszą tego dnia. Tyle stresu, a oni udają.
Masakra. Czekaj, czekaj.
Uważaj na paluchy.
Spokojnie. Ręce się trzęsą, ale spokojnie.
Strasznie się trzęsą, w ogóle mi też.
Spokojnie, tak.
Nie, to już w ogóle nie wiem.
Będzie?
No.
Za długość. Za długość? No.
Dobrze jest.
Ja mówiłem, najlepsze są na gumce. Cyk, zakładasz.
Uczucia mijają, natomiast decyzje, kiedy je wprowadzamy w życie i ponawiamy codziennie, będą trwały.
To pięknie, naprawdę. Można? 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 Czekałem 3 lata na ten moment.
Kiedy się rano będziecie budzili, to każdy taki poranek będzie dla was nowym takim odnowieniem przyrzeczeń małżeńskich. To jest piękne.
Tak pewnie niezgrabnie wygląda, jak to robię.
Przez te pierwsze parę miesięcy to będziecie to czuli rano, jak będziecie się budzić, że adrenalina od razu. Później będzie z tym trochę trudniej, ale kiedy się dobrze wprawicie, to będzie coraz lepiej.
Wow, że nie stanęła na sukni.
Poczekaj, czekaj, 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 suknia.
No, pewnie szarpnęłam. No trudno.
Delikatności, Maćku, to ty nie masz.
Zamilcz, Dawid, masz się uśmiechać teraz.
Wiedziałem. Tak.
Miłość jest dawaniem. Dawaniem siebie drugiemu. I zawsze mnie będzie brakować. Zawsze będę miał poczucie, że dałem za mało. Każdy z nas w jakimkolwiek stanie żyje, czy jest samotny, czy jest w małżeństwie. Każdy zawsze ma poczucie, że mogłem dać więcej. Ale Bóg to uzupełnia swoją miłością.
O, ładna. O, dobra, ładna. No dobra, to ci zaraz naprawię. Zepsuł.
Co?
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym miał też dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma.
Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.